Może to też jest jakieś fałszywe konto.
Masz, zobacz sobie Zdziśka, w ogóle całą naszą klasę, sprawdzaj sobie, co chcesz, ale oszczędności zostają u mnie, póki na świecie istnieją reklamy. Daniel, nagła sprawa jest. Spotkajmy się pod pachą za godzinę, możesz?
Wstawaj, trutniu.
Bierz siatkę i idź po bułki.
Dzieciom śniadanie trzeba zrobić.
Co podać?
O, świeże bułki i masło. A bułki?
O, nie podam. To by było niehigienicznie.
Każdy kuma, że teraz w Żabce kupisz świeże pieczywo nie tylko o poranku.
O, kum, kum. Zdążyłem po świeże bułeczki.
Na kolację?
Strasznie, pani miła, ale na śniadanie.
Teraz piwo Tyskie Gronie za jedyne złoty 99. Żabka. Bliżej ciebie.
Chciałabym, żeby mój smartfon sam wybrał najlepsze zdjęcie.
Chciałbym, żeby dzielił się wszystkim przez dotyk. I żeby zasypiał wtedy, kiedy ja.
Chciałabym zobaczyć mój smartfon w zupełnie nowych kolorach i żeby był po prostu najlepszy.
Taki właśnie jest Samsung Galaxy S3. Obok wielu innych wyróżnień został wybrany przez Ace'a najlepszym telefonem 2012-2013.
Niech każdy złapie, co mam na łapie.
Bakusiowe bamsy, bakusiowe bamsy.
Czteropaka zjecie, 72 wzory
Trzy bamsy znajdziecie. Szałowe kolory, baw się bamsami.
I wymieniaj z ziomkami.
Bakusiowe bamsy, bakusiowe bamsy.
Już odkurzyłam, ale dywan nadal tak nieprzyjemnie pachnie.
Nic dziwnego, popatrz, nadal jest brudny. Mam dla ciebie rozwiązanie. Nowy Vanish Clean and Fresh szampon do dywanów. Przekonajmy się, jak działa. Vanish szampon do dywanów dogłębnie czyści dywan i neutralizuje nieprzyjemne zapachy. Popatrz, teraz twój dywan jest idealnie czysty.
Wspaniale. I świeżo pachnie. Nie potrzeba odświeżacza. Vanish już jest mój.
Vanish, zaufaj różowej sile, zapomnij o plamach.
Teraz każdy, kto płaci kartą Visa za zakupy w sklepach Biedronka lub za paliwo na stacjach Orlen, odbiera kody promocyjne i sam wybiera zniżki i premie u partnerów promocji. Szczegóły na nagrody.visa.pl.
Stasiu, śniadanie! Chodź szybko.
Staś to cudowne dziecko, ale potrafi jeść jedną kanapkę przez godzinę. Nazwałabym go przeżuwaczem długodystansowym. Ale mam na to sposób. Ale owoc z dobrego mleka z soczystymi owocami do kanapki to smaczne i konkretne śniadanie. Ale owoc do śniadania. Konkretny początek dnia.
Na atopowe zapalenie skóry, pokrzywkę, zmiany alergiczne i ukąszenia owadów stosowany jest hydrokortyzon. Ale można pójść krok dalej i wybrać krem o podwójnej dawce. Maxicortan. Teraz dostępny bez recepty. Maxicortan zwalcza stan zapalny, szybko przynosi ulgę, likwidując zaczerwienienie, swędzenie i pieczenie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ciesz się darmowym dostępem do największej w Polsce internetowej wypożyczalni wideo. Samsung Smart TV. Tysiące emocji do przeżycia.
Zielone światło w plusie. Rozmowy i SMS-y do wszystkich sieci komórkowych bez limitu. W abonamencie 79 zł.
Cześć, mamo.
Cześć, córeczko, co u ciebie?
Znowu to samo. Piecze, boli.
A wzięłaś urofuraginum?
Według pacjentek Urofuraginum szybko walczy z bolesnymi objawami.
Urofuraginum. Na żądanie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Od grupy Adamed.
A co to takiego? Nasz prezent dla ciebie.